Dobra, witam serdecznie w pierdolonym lockdownie. Pięć miesięcy odjebałem w domu. No ale co? Życie, kurwa. Życie. No i dobra, szybki, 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 kurwa. Rozpoznanie, co u mnie. Tak raz na rok coś pierdolne. <laughs> Proszę, proszę, kurwa. Jest już baby. Rejestracja. Nóweczka, kurwa. Proszę, jest baby. Wąskie świeci. Nowe zasłoneczki, ale to wam jeszcze nagram o tym film, bo chciałem zareklamować pana E T I. Cicho. Kurwa, gdzieś poleciał, blać. Dobra, o co chodzi? Ale to o, zrobimy osobny film o, o, o tym, o wyglądzie tutaj w środku, jak wyposażyłem sobie. Dobra, co chcę szybko skrócić. <clears throat> Taka niespodzianka mi dopadła. Pududum. Także zestaw brand new, czyli całkiem nowy i całkiem nowy naczepa. Właśnie przyjechałem teraz i ją odbieram. I ją odbieram. Nóweczka. No, alumki piękne. Miała być srebrna. Co zrobić? Znów zostałem oszukany. Ale chuj tam. W środku proszę wyczyszczona. Kurwa, muszę ją podnieść zaraz. Rejestrację zapniemy. Ma trochę pewnych mankamentów, ale nie najgorzej się z nią jeździ. Najważniejsza jest jedna rzecz. Pamiętacie, ta ośka, nie? Jebana. W tej się nie podnosi. Jestem uratowany. Także alarm jest głośny, nie jest taki pierdolenie jak ostatnio było. A tam, proszę bardzo, stoi moje ścierwo, nie? Moje ścierwo stoi. Nie wiem, czy to widać, kurwa, teraz ją rzuciłem tam, o. Niebieska ta. Dobra. Dobra, słuchajcie, moi mili, tyle na tyle. Tak się u mnie dzieje. Także ja do miesiąca, może więcej, od sześciu tygodni gdzieś już pracuję. O tym jebanym lockdownie, ale sam się na niego zgodziłem, także nie byłem pokrzywdzony. Odpocząć od, od YouTube'ów, od wszystkiego, nie? Od ludzi przede wszystkim. Także nie będzie mnie często na YouTubie, ale... Ale i tak żeście kurwa nie tęsknili. Dobra, nowa naczepa, nowy ciągnik. Zaczynamy przygody na farmach. Trzymajcie się, moc i siła z wami.